Mamy przed sobą zadanie polegające na wyznaczeniu wyrazu pierwszego i różnicy ciągu arytmetycznego spełniającej podany warunek. Warunek podany jest w klamrze. Mamy tutaj dwa równania, mamy w sumie układ dwóch równań i cztery niewiadome, więc nie możemy przystąpić do klasycznego rozwiązywania tego problemu z metod roz-, rozwiązywania układów równań. Musimy coś uprościć, musimy się pozbyć jakichś niewiadomych, bo mamy ich po prostu za dużo. Żeby to zrobić, zastosujemy wzór na enty wyraz ciągu arytmetycznego i za A cztery, A trzy, A siedem podstawimy sobie ten wzór na enty wyraz ciągu. Więc teraz rozpiszę te wyrażenia za pomocą tego wzoru, zaczynając od A trzy. Czyli mamy tak, A trzy równa się A jeden dodać trzy minus jeden razy R, trójka za n, ponieważ to jest wyraz trzeci. I mamy tak, A jeden dodać dwa R. Następnie mamy wyraz czwarty, robimy to samo. Za n tym razem natomiast wstawimy czwóreczkę. Po odjęciu mamy A jeden dodać trzy R i ostatni wyraz siódmy. Za n wstawiam siódemkę odpowiednio. Mamy A jeden dodać sześć R. Teraz mogę przystąpić do rozwiązywania głównego układu równań, wstawiając odpowiednio wyznaczone elementy. A jeden jest już wystarczająco uproszczone, z nim nic nie robię. Teraz dodaję A cztery w przekształconej formie, czyli mamy A jeden dodać trzy R równa się jedenaście. Za A siedem wstawiam to, co zostało wyznaczone przed chwilką, czyli A jeden dodać sześć R odjąć. I tutaj wstawię sobie w nawiasie, dlatego że mam minusa, czyli mamy A jeden plus dwa R równa się dwadzieścia. Dobrze, teraz przystąpię do redukcji wyrazów podobnych i przemnożę sobie ten e, nawias w drugim równaniu przez minusa, więc mamy tutaj dwa a jeden dodać trzy r równa się jedenaście. Przemnażam przez minusa, e, czyli po prostu przy każdym z elementów zmieniam znak, czyli mamy było plus a jeden, raz jest minus a jeden, a odjąć dwa r równa się dwadzieścia. Od razu mogę tutaj zredukować sobie a jeden, bo jedno jest na plusie, drugie jest na minusie, czyli mi się redukuje.
I otrzymujemy, pierwsze równanie się nie zmienia, więc je przepiszę, ale tutaj będę mogła w kolejnym jeszcze dodać r. Więc w sumie odjąć. Mamy sześć r minus dwa r to będzie cztery r jest równe dwadzieścia. No i tutaj teraz zdecyduję, że zastosuję metodę podstawiania, dlatego że w bardzo prosty sposób z drugiego równania mogę wyznaczyć r. Wystarczy tylko podzielić na cztery i będę miała wyznaczone r. Więc mamy a jeden dodać trzy r równa się jedenaście. R w takim razie będzie równe pięć. I żeby wyznaczyć a jeden, do pierwszego równania podstawię sobie r. Teraz je ponumeruję. No i do pierwszego równania przepiszę je może, żeby zachować porządek. Będę wstawiać r, czyli mamy dwa a jeden dodać trzy razy pięć równa się jedenaście. Po przemnożeniu mamy piętnaście, po prawej stronie mamy jedenaście i możemy przenieść piętnastkę na drugą stronę ze zmienionym znakiem, czyli będziemy mieli dwa a jeden równa się jedenaście minus piętnaście. Po odjęciu prawej strony dostaniemy minus cztery. I teraz, żeby wyznaczyć a jeden, podzielę sobie obustronnie na dwa, czyli mamy a jeden równa się minus dwa. W takim razie wyznaczyliśmy a jeden, czyli pierwszy wyraz ciągu i różnicę ciągu, czyli r. Teraz zapiszę sobie jeszcze powstały ciąg jako wzór na n-ty wyraz ciągu. Czyli mamy a n jest równe, na razie wzór bez podstawienia, czyli a jeden dodać n minus jeden razy r. No i podstawiam sobie, czyli mamy minus dwa dodać n minus jeden, a r to było wcześniej pięć. I mamy rozwiązane zadanie.